Było tak?
Siema,
Ale który gość był na galerii chyba, nie?
Pevor.
Nie, nie, nie wiem.
No.
Dopóki nie tego nie zabijesz, to, to nic nie wejdę do meczu. Ty musisz zabić, bo ja nie mogę patrzeć na to. Jak ja patrzę, na, odpalam tabelę i nie mogę, muszę klawisz sobie wziąć chyba.
No, co ja mogę zrobić?
No to ten mecz możesz wyciągnąć taba w ogóle, wy- wyciągnij z tego taba na ten mecz może.
Dla mnie to jest tak śmieszne. Ja nie mogę, zero szesnaście to tak na mnie działa.
Zawołaj Negewa, niech się tam wygryzie.
Spokojnie bije rekord w tym, na tej mapie teraz.
Dobra, rzucę ci digla, co? Pistolce.
Nie, no to Digla to jeszcze ciężej.
Panowie.
Pevor przed meczem mówił, że zawsze na Vertigo wchodzi Powli za niego.
Będzie najlepsze. Ale oni mówili, że Vertigo chcą potrenować, słuchajcie.
Ja na coacha. Ja na coacha.
Nie, Pe- Pevor mówi przed meczem właśnie, że na Vertigo wchodzi za niego P O F. No szkoda, że na Mirażu takiej propozycji nie ma.
To właśnie teraz taki mądry.
Nie, mo- może nie, da się gorzej na tym Vertigo.
Dobra, Ja nie gram, trzymajcie się. Nie.
Case Drop E U. Halloween to u nas Halloween. Wygrywaj najlepsze skiny i bój się mega promocji nawet do siedemdziesięciu procent taniej. Ulepsz wygrane skiny i pomnóż ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach. Odbieraj dzienny bonus i wypłacaj skiny natychmiastowo. Case Drop E U. Nie możesz tego przegapić.
Kurwa, nie wiem, zataczyłem.
Jeszcze jeden, na blisko.
Gdzie?
Gala wchodzi, A W.
No, chodzi, chodzi. Kurwa. I gala ostatni.
O, Mateusz.
O kurwa.
Dobra, y, ja, ja wiem wszystko. Kurwa, wiem wszystko. To jest Naj, Naja i Pauli. Co? A oni tam... O kurwa.
Gratulacje, detektywie, kurwa z...
Ale oni tam ja widziałem, jak biegli. A ja myślałem, że to jedyni tam.
Nie wierzę.
Dobra, y, Czekaj, gdzieś ciało.
To z góry musieli, ktoś musiał wbiec. No na O dwa. Bo ja popatrzyłem, myślałem, że to Sajo zginął.
A, nie.
Bo tam Sajo i Pago zostali w O dwa i myślałem, że oni zginęli.
Ty mnie, chłopie, kompromitujesz, kurwa.
No.
Ty, to jest twój moderator?
Ja widziałam, jak Specimena.
Ja pierdolę.
Ostatni raz gra chyba z nami.
Chyba. Ja ty do specimena wchodziłaś?
Nie, no to a...
Na Feniks, żeby sobie popatrzeć z Feniksa dwór, prawda?
Stop! Izakowi o tysiąc osób widzów wzrosło, to on jest impostorem.
No nie wiem, Pasza nic nie mówi, to może...
Widzę w statystykach. Wzrosło mu o tysiąc, na sto procent on jest impostorem.
Ale teraz to już jest po gierce po prostu, bo teraz to widzowie Saja do mnie przychodzą, żeby pisać jebać wąs.
A później Paweł przychodzi i odbanowywuje. <laughs> Nie zauważyłeś wzrostu toksyczności ostatnio na kanale u siebie, Izak?
Dla mnie Pevor. Moim zdaniem. No albo Pago.
Nie, no jak kurwa ja mam być impostorem, jak ja dwór kryję i byłem tam cały czas.
No tak, no ale sobie wybiegali z tego, z tego dworu i przechodzili normalnie, więc puszczałeś.
No to...
Więc to też jest dziwne.
Nie, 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 nie. Jak ja, jak ja, jak ty zginąłeś, to...
Jak, przebie jak przebiegali, to kasowałeś? Nie, no przepusz przepuszczałeś ich na Feniks.
Nie, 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 tak nie było.
Tyle razy na Feniks biegli w tym meczu.
Fake zbiegli, ale smokowali, ja tam obtukiwałem ich.
No, no właśnie, to co, co to daje, jak jesteś na, na dworze, jak oni sobie schodzą i tak, i tak, a nie zabijasz.
Nie wiem, ja nie wiem.
Nie, co, co on gada do mnie?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem,
No, no.
Nie, dobra, ja teraz po tym, co Pago powiedział, to głosuję na Pago.
nie wiem.
Moim zdaniem to on jest impostorem jednak.
Nie, ty robisz kurwę z logiki. Chłopie, no daj smoki, co mam zrobić?
No właśnie, i o to chodzi. No to dają smoki, to po co masz w ogóle stać na dworze, skoro i tak nic nie zrobisz? To lepiej właśnie, żebyś był na górze.
Bo to moja pozycja.
No ale to co twoja pozycja? Jak widzisz, że nic nie robisz, no to, no to cofnij sobie.
Ale to dwór kryje ten Evron z tobą.
Jaki Evron?
Pewor, przejęzyczyłem się.
Gościu, co ty w ogóle gadasz?
Nice.
Super.
Macie paczuna.
I on długo flashował, nie?
A, będę dał.
Ale. O kurwa.
Na pakę, na pakę.
Bordo, co to jest za smoło?
Mo... Przed...
Na pakę.
Bordo, ginę przez to, gala.
O nie.
Smolo!
Pewor jeszcze cos się pyszczy po tej jednej mapie? Jego powa to nawet na Pornhubie nie powinni puszczać, bo za mocny gwałt.
Ja dam wam fleszę, to będziesz wchodził na rampę.
Ja, ja wam dam, nie, ja wam dam fleszę.
Nie, nie, ja, ja, ja mam jedno. Nie, ja dam, spokojnie. To ja dam jednego i lecę.
Dobrze, dobrze.
Obsłużymy cię, Izak.
To ja dam dwa i lecę też. No, Piotrek, na entry.
Już dałem, musimy coś działać tego.
No to go.
Daj fleszę.
Kurwa.
No, skasował.
Leży rampa jeden. Rampa jeszcze jeden.
Leży Bob.
Pałac i rampa jeszcze.
Domek leży. Nakurwiam ich.
Grajcie, grajcie!
Patrzę ci przejście.
Rampa uciekł, obsrał zbroję.
Weszedł, kurwa! To jak dwóch?
Bomba tam jest.
Nie, nie, rampa był jeden z paką.
Rampa i pałac powiedział.
Spokojnie.
Pałac zabiłem.
Nie,
Gala. Skurwa.
Cio.
Nie no, pizda, taki trener.
nie powiedziałem czegoś takiego.
No zobacz! Co jest?
Nie, Overwatcha robisz i, i tak...
Do głowy mi daje, ty.
Nie, wjebaliśmy no.
Cheater.
Ja pierdolę.
Możesz, a możesz iść siku.
No oni, no oni dobre strzelają, powiem wam, bułeczki.
Możesz iść, możesz iść siku, spokojnie.
Teraz możesz spokojnie siku zrobić, dokładnie.
Je, je,
A, no.
To ty masz Sają.
jeszcze wam źle idzie, je, jeszcze wam źle idzie na Vertigo i nagle wjeżdża do mnie chmara pięćdziesięciu osób, <laughs> którzy się przypierdalają, że mam za, za małego delaya i
Mhm.
Że Saja pokaże.
że przez to przegrywacie. Takie,
Aha, czyli to jest wina Powa.
takie beki czterdzieści sekund.
Jaki masz delay, Pow? Bo ty masz trzydzieści sekund, ty.
No.
czterdzieści, czterdzieści.
No to pie... no to kurde. Ej, wygralibyśmy Vertigo moim
No to...
No kurwa.
zdaniem. Gdyby nie ten delay.
Nie, no.
To więc skąd wiedzieli o mnie?
Mirka też.
Gdzie jest reszta delayu?
Ej, no to na pierwszej mapie to fake info, na drugiej delay, no.
No kurwa, impostor.
Nie, no dobra, no Pow tam sabotuje mecze w ogóle, co jest?
Impostor. Ale nie, nie pokażę przelewów jakby co, nie, nie, nie.
Mamy
Nie, no to jest niepoważne.
No Czesi go wykupili.
impostora.
Pepik, co za to jest Orkiszeska. Nie, ja nie gram.
Kret... Kredki.
Potrzebujemy rundy.
On już tu będzie, uważaj na tym B.
No już.
Co, wiedziałem, że to... Nie no. Jakie oni ma... Oni wszędzie są, gdzie mają być.
Ale jak ci zdjęcie zrobił, to jeszcze przed strzałem.
Tak.
Screenshota zdążył strzelić.
Drugi może tam być też.
Może, może.
Przed elką nie widzę.
Elegancko.
Czy możemy grać pod tą Elką bardziej agresywnie, gdyż po raz kolejny gość mi kasuje z tej Elki, a ja nie mogę patrzeć i drabinki, i Elki.
Nie no, Piotrze, łatwa runda. Wszyscy przeżyli, tylko ty zginąłeś.
No to super, no dobra.
Nie kręć aż tak wąsem, Paweł, bo...
Przepraszam, przepraszam.
No ale nie, no bo sobie coś zakładamy, kurde, a potem stoję w ten sposób, no ja nie wiem.
Piotruś, nie denerwuj się. Wąsik, wąsik lekko
Palę wyjazd, palę wyjazd.
Flashuję.
Trzymam palaka po twoim strzale.
zakręcony.
Gniazdo. I scout od noga.
Elka jeden.
Ja go zabijemy.
Ten jak dał głowy.
Mm.
Ojo pierdola!
Ulala!
Przebił moje full auto!
Ulala!
Kierownica.
Spierdalający saju.
Chyba od Logitecha tym razem.
Ej, myszka mi się zepsuła.
A, ta nowa kierownica.
Dwóch dolnym, dwóch dolnym.
Wolno jeden.
Ja uciekam.
Nice.
Nice.
Ty, ale trochę przeratowaliście chyba.
Flashuję mi da.
Ko bejtuj, Izak, bejtuj!
Dwóch trup, dwóch trup!
Izak! Wybiegli!
No bejtuję, no mory!
Chodzą A, z rampy. Skampiony jestem.
Dżungla może być jeden.
Cicho.
Może robić plecy.
Dwóch paląca gdzieś.
Dwóch na ławce. Ja pierdolę.
Ja bardzo długą rotację czekaj na mnie.
Schody, kanapka.
Ja od pleców wchodzę.
Nice.
Leży kanapka. Jeszcze jeden gdzieś jest palący.
Rzuć coś jak możesz, ja wchodzę od plerów.
Nie mam, jest na palących.
R S C T i B S był leży.
Scout na gali gdzieś.
A jedzie tu!
Tak, ale?
Co jest? Scout gala.
Nie wiem. Ten, Scream.
Co?
Scream.
Kurwa szy...
Mama. Trzy złote.
Kim leży?
Masz kieszonkowe.
Dwa na jeden. Plecy po uwagę też długo.
Może być, tak. Chociaż zabijemy tego od pleców. Patrzę plecy, dobrze.
Brawo.
No nie no. <laughs> Zabiłeś mnie, Paweł.